Zna nawet te opakowania. Wręcz by wyrwał mi torebkę z ręki. Domowe jedzenie jest raczej jednostajne, a tutaj ma różne smaki. Są tak dobrane składniki, że jemu to odpowiada. Wyczuwa, że to jest dla niego lepsze. Na pewno kieruje się instynktem.
Whiskas. Koty czują różnicę.
Powiedzieć, gdy jesteś przyparty do muru.
Nie potrafisz zareagować tak, jakbyś chciała. Jesteś bierna i ustępujesz, a wcale tego nie chcesz.
Lub jeżeli postępujesz zbyt gwałtownie, obrażasz innych z byle powodu.
Pozwalasz, aby inni zachowywali się wobec ciebie lekceważąco.
Ucz się asertywności.
Dla sytuacji życiowej każdego z nas najistotniejsze są stosunki z osobami, z którymi spędzamy najwięcej czasu i które mają największy wpływ na nasze uczucia. Są to nasi najbliżsi. Czy umiemy uszanować ich godność i obronić własną w razie potrzeby? Czy stosunki z najbliższymi osobami pomagają nam być sobą, czy raczej odwrotnie, przeszkadzają nam? A jeżeli przeszkadzają, czy potrafimy to zmienić? I jak? Obejrzyjmy razem historyjkę o pani Hani i jej mężu Grzegorzu.
Haniu, te cztery sprawy są do załatwienia, właściwie jeszcze dzisiaj.
O nie, dzisiaj już nie zdążę, chyba jutro rano przyjdę wcześniej. Zaraz mąż po mnie przychodzi.
O, wreszcie poznam twojego męża. Ciekawa jestem, jaki on jest.
O, już jest pewnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, ja już kończę. Za chwilę. Pomyliłam się.
U ciebie to chyba normalne, prawda? Pozwoli pani, że się przedstawię, skoro nie ma nikogo, kto by nas przedstawił. Grzegorz Okulicki.
Jola Jankowska. Bardzo mi miło.
Uprzedzam panią, że na dworze jest wstrętna pogoda. Ubieraj się.
A rano było tak pięknie.
A teraz wieje. Za chwilę będzie chyba lało.
Już kończę, za sekundę.
Punktualność to dla mojej żony puste słowo. Zegarek mógłby dla niej nie istnieć.
Skończyłam.
Proszę sobie wyobrazić, że ożeniłem się z najelegantszą dziewczyną na roku. Trudno w to uwierzyć.
Chodźmy już.
Następnego dnia pani Jola czekała tylko na okazję, aby porozmawiać z Hanią o jej mężu. Była oburzona jego zachowaniem. Jak Hania mogła pozwolić, aby mąż ją tak traktował? Czy to był przypadek? Czy mąż Hani zawsze się do niej tak odnosi?
Dziękuję. O, dziękuję ci bardzo.
No i w końcu poznałam twojego męża.
No.
Jest całkiem przystojny. Naprawdę bardzo atrakcyjny mężczyzna.
No wiesz, uroda to nie wszystko.
No właśnie. No właśnie. Może nie powinnam ci tego mówić, ale... To znaczy... To w ogóle nie jest moja sprawa.
Nie no, Jola, no mów, no przecież ja się nie obrażę, no przecież możesz mówić.
Muszę ci powiedzieć, że byłam strasznie zaskoczona, że on cię tak stale krytykuje. Może był zdenerwowany. Ja często jestem niemiła dla innych, kiedy mi coś nie wychodzi albo mam zły dzień.
Ale on ma taki zły dzień codziennie. Dobrze, że mi to mówisz, wiesz, bo ja już zupełnie przestałam na to zwracać uwagę. Puszczam mimo uszu to, co mówi. Mówi, niech sobie mówi.
Chcesz powiedzieć, że on jest taki codziennie?
Tak. Na przykład wracając z pracy na dzień dobry mówi mi, co źle zrobiłam. Taki ma miły zwyczaj.
Czemu tu taki bałagan w tej łazience? Uporządkowanie tego zajęłoby ci 5 minut z zegarkiem w ręku. Nie możesz tego zrobić?
Ale ja posprzątałam łazienkę wczoraj wieczorem. Widocznie Jasiu po WF-ie brał prysznic i porozrzucał swoje rzeczy i nachlapał.
Powinnaś go pilnować, żeby sprzątał po sobie. Powinnaś w nim wyrabiać pewne nawyki. To kwestia wychowania przez matkę. Matki nikt w tej roli nie zastąpi. Nie będzie dziś obiadu?
Zaraz podam. 20 minut temu przyszłam z pracy.
Nie musisz pracować. Ja pracuję, bo ja zarabiam.
No i tak cały czas.
O Boże, to okropne.
Jego ojciec tak samo się zachowuje wobec teściowej, więc on też tak traktuje mnie. Ale najbardziej nie lubię, jak przychodzi jego brat z bratową. Uff, oni lubią wpadać niezapowiedziani.
Dzwonek!
Cześć, Krysiu.
Cześć,
Do ciebie w sprawie tego samochodu.
A, cześć, cześć. O, przepraszam. Cześć. Dobra, czego się napijecie? Kawa, herbata?
Nie.
Nie, daj. My tylko na chwileczkę, naprawdę.
No wszystko jedno na chwileczkę, czy nie napijecie się czegoś na pewno, no. Kawa, herbata, Hanka szybko zrobi.
Ja może kawę. Haniu, tylko słabą, dobrze?
A ty?
Niech będzie kawa.
Dwie kawy, zrób dwie kawy. Dla mnie też kawa.
Słuchaj, no więc jest ten Ford, no. 87 rok, to wiesz, duży przebieg.
No trzeba znaleźć jakiegoś porządnego mechanika, żeby zdecydował, czy ten remont silnika będzie konieczny, czy nie.
No wiesz, silnik to ja mogę kupić nowy, no. Ma co prawda 120 tysięcy przebiegu, ale wiesz.
Kupisz nowy silnik, to można poszukać lepszego samochodu, no. Po dwa razy ta sama robota.
No niby tak.
Samą kawę nam przyniosłaś, nie ma żadnych ciasteczek.
No akurat nie ma nic w domu.
Powinno być.
Nie, nie rób sobie, Haniu, kłopotu.
Może coś zjecie?
Nie, przecież na chwilę tylko, no.
Uczysz się angielskiego?
Tak.
Uczy się, uczy, ale nie bardzo wiadomo po co. Krysia, może ty coś zjesz?
Nie, właściwie nie, dziękuję.
<laughs> Hania, zrób kilka kanapek, Krysia na pewno coś zje.
Krysia zawsze zje. Słuchaj, bo nie wiem, muszę dać dzisiaj zadatek, no.
No i tak jest zawsze. Nie mogę się nawet pouczyć angielskiego we własnym domu. Nie dadzą mi.
Powinnaś coś z tym zrobić.
Czasami czuję się jak służąca. A najgorsze jest to, że mój własny syn zaczyna się zachowywać w stosunku do mnie tak samo jak jego ojciec. Jasiu! Jasiu!
Ładna bajeczka. Zawsze tak się zachowuje, kiedy jestem zdenerwowana.
Jasiu, tata powiedział, żebyś sprzątnął swoje ubrania. Jeszcze mnie się oberwało za ciebie. Powinieneś to sprzątnąć.
Jak kompletna niezdara.
Potem.
Wystarczy, że o tym pomyślę.
Powinieneś sprzątać po sobie od razu.
Powiedziałem potem, teraz oglądam telewizję.
Nauczę cię pewnej sztuczki.
Nie powinieneś zostawiać łazienki w takim stanie.
Dzięki niej wiele razy dałem sobie radę ze stresem. Patrzą, jak dziewczyna otuchuje.
Naprawdę, Hanka, jak ty to możesz wytrzymać? Powinnaś porozmawiać z nimi, z synem, ale przede wszystkim ze swoim mężem. Powinnaś zwrócić im uwagę, oni nie mogą cię tak traktować.
No ale co ty myślisz, że ja im tego nie mówiłam ile razy? Ale oni to mają w nosie.
Będzie dziś obiad, czy nie?
20 minut temu wróciłam z pracy.
Ty nie musisz pracować. Ja muszę, bo ja zarabiam.
Czasami tak się zastanawiam, kim ja właściwie w tym domu jestem. Służącą nie jestem, bo służącej się płaci, a poza tym służąca ma czasami wychodne. Ja mam wychodne, jak idę do pracy.
Ludzie po pracy wypoczywają, ale nie ja. Ja mam po pracy drugi etat w domu. Nawet na 5 minut nie mogę usiąść, bo przecież trzeba przygotować obiad, po obiedzie trzeba pozmywać. Oczywiście żaden z was się nie weźmie za zmywanie. Naprawdę mam bardzo interesujące życie.
Będzie wreszcie ten obiad, czy nie?
To może, nie wiem, obraź się na niego.
Tego też już próbowałam i to nie raz.
To pojedziemy, dam mu zadatek, no.
To cześć.
Cześć.
A ty, Kryśka, masz w ogóle prawo jazdy?
Mam.
O, cześć.
Cześć.
Dzięki, Haniu, ale musimy już lecieć. Cześć.
Pa.
Pa.
Na razie. No to możesz teraz zrobić ten swój angielski.
Po co? Przecież to nie ma żadnego sensu, prawda? A poza tym trzeba pozmywać, to jest ważniejsze.
Nie wiem już, co ci poradzić. Może nawrzeszcz na nich po prostu. Ja bym chyba tak zrobiła. Może ty jesteś za delikatna.
Ale ja już nawrzeszczałam wiele razy, to nic nie daje.
Bo książę Stolmark
Trzeba trochę o innych pomyśleć, a nie tylko o sobie. Ja też bym mogła cały dzień siedzieć przed telewizorem i się gapić.
Czy dlatego, że się boi?
Wtedy ani ty, ani ojciec nie mielibyście ani śniadania, ani obiadu, ani kolacji. Nawet nie mielibyście się w co ubrać, bo wszystko by było brudne.
Jedno i drugie.
Serca chyba w ogóle nie masz.
Nie dziwne, że masz tremę przed spotkaniem z rodzicami swojego chłopaka.
Dla nich to, co ja myślę i czuję, nie ma żadnego znaczenia. Ale dopiero jak mnie zabraknie, to wtedy mnie docenią, wtedy pożałują, a będzie już za późno.
O mój Boże.
Stosunki między panią Hanią a jej mężem tak się ułożyły, że czuje się ona rozżalona i rozgoryczona. Przede wszystkim dlatego, że mąż nieustannie ją krytykuje. Właściwie nie robi tego nawet w sposób agresywny. Po prostu stale mówi jej, co mu się nie podoba. Wygląda to tak, jakby nieustannie koncentrował się na słabych stronach pani Hani. Jak gdyby nabrał nawyku krytykowania.
Uporządkowanie tego zajęłoby ci 5 minut z zegarkiem w ręku. Nie możesz tego zrobić? Punktualność to dla mojej żony puste słowo. Zegarek mógłby dla niej nie istnieć. Proszę sobie wyobrazić, że ożeniłem się z najelegantszą dziewczyną na roku. Trudno w to uwierzyć.
Chodźmy już.
Jeżeli ktokolwiek z Państwa ma lub miał w rodzinie osobę dotkniętą nałogiem krytykowania, wie doskonale, jak bardzo jest to obciążające dla otoczenia. Po prostu trudno z taką osobą wytrzymać. Warto jednak o takich osobach wiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, że przede wszystkim w środku Po cichu krytykują one nieustannie same siebie. To właśnie dzięki temu uczą się tej nieustannej koncentracji na słabych stronach, najpierw własnych, potem innych osób. Po drugie, osoby dotknięte tym nałogiem najczęściej nie zdają sobie sprawy ze swojego zachowania. Dlatego warto im o tym powiedzieć, do tego wrócimy za chwilę. Pani Hania była nie tylko krytykowana przez męża, była też przez niego traktowana lekceważąco. Wyglądało to tak, jak gdyby Grzegorz w ogóle nie respektował jej potrzeb, koncentrował się tylko na tym, aby podporządkować ją swoim planom. Grzegorz nalega, żeby natychmiast wyszli z biura, nie zwracając uwagi na pracę pani Hani, którą ona być może powinna dokończyć.
Ubieraj się. I za chwilę będzie chyba lało.
No już, już kończę, już zaraz idę.
Punktualność dla mojej żony to puste słowo.
Wymaga, aby pani Hania zrobiła kawę i kanapki jego gościom w czasie, który ma przeznaczony na naukę angielskiego.
Co, Janek, kawa? Ty, Krysia? Kawa. Zrób dwie kawy. Dla mnie też kawę.
Namawia nawet gości do jedzenia, mimo że wie, że żona ma teraz inne plany i obsługiwanie jego gości nie jest jej na rękę.
Krysia, może ty coś zjesz?
Nie, właściwie nie, dziękuję.
<laughs> Hania, zrób kilka kanapek, Krysia na pewno coś zje.
Krysia zawsze zje.
W tej sytuacji nic dziwnego, że pani Hania podejmuje samoobronę. Jak to robi? Zwraca mężowi uwagę, obraża się, krzyczy na syna. Niezależnie od formy przekazu, treść jest ciągle taka sama. Pani Hania zdaje się mówić: zobaczcie, co mi zrobiliście. Zobaczcie, jaka jestem biedna. Skrzywdziliście mnie. Jestem waszą ofiarą.
Czasami się zastanawiam, kim ja w tym domu właściwie jestem. Służącą nie jestem, bo służącej się płaci, a poza tym służąca ma czasami wychodne. Ja mam wychodne, jak idę do pracy. Inni ludzie po pracy wypoczywają, ale nie ja, nie. Ja po pracy mam drugi etat, nie mogę nawet usiąść na 5 minut, bo przecież trzeba przygotować obiad, po obiedzie trzeba pozmywać. No, oczywiście ja, bo przecież żaden z was się do zmywania nie weźmie.
Cały monolog pani Hani jest manifestacją poczucia krzywdy. Pani Hania w ogóle nie stara się zmienić sposobu, w jaki mąż ją traktuje. Nie proponuje, żeby pozmywał albo pomógł jej w obiedzie. Całe jej zachowanie nastawione jest wyłącznie na pogłębienie własnego poczucia krzywdy i wywołania poczucia winy u męża. Zobaczymy to wyraźnie w następnej scenie.
No to możesz zrobić teraz ten swój angielski.
Po co? Przecież to nie ma żadnego sensu, prawda? A poza tym trzeba pozmywać, to jest ważniejsze.
Pani Hania mogła wybrać zajmowanie się angielskim albo zmywanie. Wybrała zmywanie, ponieważ to pozwoliło jej pogłębić swoje poczucie krzywdy. Pani Hania uzależniła się od poczucia krzywdy, tak jak alkoholik uzależnia się od alkoholu.
Choć jest to dla niej niekorzystne, podświadomie stara się ułożyć swoje życie we wzór kata i ofiary. Przyjrzyjmy się pod tym kątem scenie z synem.
Zawsze tak się zachowuję, kiedy jestem zdenerwowana.
Jasiu, tata powiedział, żebyś sprzątnął swoje ubrania. Jeszcze mnie się oberwało za ciebie. Powinieneś to sprzątnąć.
Jak kompletna niezdara.
Potem.
Wystarczy, że o tym pomyślę.
Powinieneś sprzątać po sobie od razu.
Powiedziałem potem, teraz oglądam telewizję.
Nauczę cię pewnej sztuczki.
Nie powinieneś zostawiać łazienki w takim stanie.
Dzięki niej wiele razy dałem sobie.
Pani Hania może wyłączyć telewizor, wydać synowi polecenie, nie robi tego. Jeszcze raz pokusa, aby znowuż poczuć się biedną, skrzywdzoną ofiarą, okazuje się silniejsza niż marzenie o czystej łazience i o posłusznym synu. Pani Hania stara się wzbudzić w swoim mężu i synu poczucie winy i prawdopodobnie jej się to udaje, dobrze to robi. Dlaczego więc nie zmieniają oni swojego zachowania? Dlaczego mąż czyta gazetę, a chłopiec siedzi przed telewizorem? Zachowanie Grzegorza Jasia można wytłumaczyć paradoksalnym efektem poczucia winy. Efekt ten polega na tym, że im bardziej ktoś czuje się winny z powodu swojego zachowania, tym trudniej jest mu je zmienić. Poczucie winy przeszkadza w zmianie zachowania. Na przykład, jeżeli czuję się winna, czuję się nie w porządku z powodu niezwrócenia książki do biblioteki, im dłużej to trwa, tym trudniej będzie mi tę książkę oddać. Jeżeli więc naprawdę chcemy, aby ktoś z naszych bliskich zmienił swoje zachowanie, rozsądnie zrobimy, unikając mówienia mu, że jest podły, bez serca, że nas wykorzystuje, że nas krzywdzi, że jest winien. Pani Hania musi upomnieć się o siebie, ale nie z pozycji ofiary i nie budząc poczucia winy. Jak może to zrobić?
Więc jak ja to mogę zrobić?
Może asertywnie.
Przypomnijmy, asertywność to stanowcza łagodność. Osoby asertywne okazują innym szacunek, ale wymagają też szacunku dla siebie. Dbają o swoje interesy, ale uwzględniają interesy innych. Jeżeli zechcecie Państwo zachować się asertywnie wobec bliskich Wam osób, być może zechcecie skorzystać z następujących wskazówek. Nie ukrywaj swoich uczuć, myśli i opinii. Broń swojej godności, ilekroć ktoś ją naruszy. Nie rezygnuj ze swoich potrzeb. Nie przyjmuj roli ofiary ani kata. Zachowuj się jak osoba dorosła. Przyznaj innym te same prawa, które przyznajesz sobie. W szczególności przyznaj innym prawo do asertywnego zachowania.
Powróćmy do Hani i Grzegorza. W jaki sposób Hania może poradzić sobie z nawykiem krytykowania ją przez męża? Jak już mówiłam, osoby, które dotknięte są nałogiem krytykowania, często nie zdają sobie z tego sprawy. Hania powinna więc otwarcie porozmawiać z Grzegorzem.
Grzesiu, chciałabym porozmawiać z tobą o bardzo ważnej dla mnie sprawie.
Mhm.
Od jakiegoś czasu bardzo często mnie krytykujesz. Na przykład przychodzisz z pracy i przez pierwsze 10-15 minut mówisz, co powinnam zrobić, co według ciebie zrobiłam źle. Chciałabym, żebyś wiedział, że nie czuję się z tym dobrze i chciałabym, żeby to się zmieniło.
Ale o co ci chodzi? Co ja takiego powiedziałem? Kiedy? Ja nic nie pamiętam.
Na przykład dzisiaj, po przyjściu z pracy, w ciągu 5 minut zdążyłeś mi powiedzieć, że nie posprzątałam łazienki, że powinnam wyrabiać w Jasiu pożądane nawyki, że powinnam dopilnować Jasia, żeby po sobie sprzątał. Zasugerowałeś również, że tak mało zarabiam, że właściwie mogłabym nie pracować.
<laughs> Ale przecież w łazience naprawdę panował bałagan.
Być może, ale ja cię proszę, żebyś mnie po prostu nie krytykował tak często i w tak wielu sprawach naraz. Na mnie to źle działa. Denerwuje mnie to, psuje między nami atmosferę.
To znaczy, że co, wolałabyś, żebym udawał, że w łazience jest porządek? Jasiu sprząta po sobie, a ty zarabiasz 10 milionów, tak?
Nie, nie masz nic udawać. Po prostu takie nagromadzenie krytycznych uwag powoduje, że źle się z tym czuję. Mam wrażenie, że popadłeś w nałóg krytykowania mnie. Na przykład w zeszłym tygodniu przyszedłeś po mnie do pracy i przy mojej koleżance z biura, Joli, zacząłeś mnie krytykować, że ja się ciągle spóźniam, że popełniam ciągle błędy, że nie umiem się znaleźć, bo cię nie przedstawiłam. Jak również powiedziałeś coś, co najbardziej mnie dotknęło. Mianowicie powiedziałeś, że jestem zaniedbana. Chcę, żebyś wiedział, że mnie to po prostu drażni, a poza tym oddala od ciebie i zamyka mnie. Dlatego mam propozycję, żebyśmy wymieniali uwagi krytyczne tylko raz dziennie, na przykład przez 5 minut przy kolacji.
To znaczy chcesz wprowadzić jakiś rodzaj cenzury do nas do domu?
Tak, właśnie. Tak na przykład na razie przez tydzień.
No ale przecież ty też mnie krytykujesz.
No to ja też będę przestrzegała tej umowy. Kochanie, przecież ja to wszystko mówię po to, żeby poprawić atmosferę u nas w domu. Chciałabym, żeby między nami się jak najlepiej układało, a ostatnio po prostu kłócimy się o jakieś głupstwa i drobiazgi. Po co?
Pani Hania zaproponowała mężowi, aby ograniczyli wzajemne krytyczne uwagi.
Jej wypowiedzi były bardzo rzeczowe. Opisała zachowanie męża i powiedziała, jak czuje się w związku z tym. Zapamiętajcie Państwo, w przypadku osób dotkniętych nałogiem krytykowania warto posługiwać się liczbami. Warto policzyć i powiedzieć: skrytykowałeś mnie 5 razy w ciągu ostatnich 2 godzin, 4 razy w ciągu ostatnich 20 minut. Pani Hania nie ustawiła się tym razem w roli ofiary. Nie powiedziała, ty mnie krzywdzisz. Powiedziała:
Wracając z pracy przez pierwsze 10-15 minut mówisz, co powinnam zrobić, co robię źle według ciebie. Chciałabym, żebyś wiedział, że nie jest to dla mnie dobre i chciałabym to zmienić. Proszę cię, żebyś nie krytykował mnie tak często i w tak wielu sprawach naraz. To po prostu mnie denerwuje i psuje atmosferę między nami.
nie wiem, czy mąż Hani rzeczywiście przestanie ją krytykować. Niemniej Hania postawiła pewien problem. Będą teraz mogli razem poszukiwać rozwiązania. Hania nie zrezygnowała tym razem z chęci, z potrzeby utrzymywania bliskich, serdecznych stosunków z mężem. Jak mogłaby wyglądać wizyta brata i bratowej, gdyby Hania uszanowała również swoje inne potrzeby?
Żeś, nie wiem, dać tego Forda czy nie?
Zaraz za chwilę pogadamy. Powiedzcie mi tylko, czego się napijecie. Kawy, herbaty. Hania szybko zrobi.
Nie, nie, nie.
Nie.
Grzesiu, ale ja mam teraz zaplanowaną swoją godzinę angielskiego, więc niestety musicie sobie radzić sami.
Ale czekaj, może oni mają ochotę zjeść jakieś kanapki.
Nie, naprawdę, na chwilę tylko przecież.
Krysia.
Nie, raczej nie.
Krysia się zawahała. Niewykluczone, że będzie coś chciała przekąsić.
Więc szybko zrób Krysi, a za godzinę jak ja będę wolna, to wtedy zjemy razem kolację, dobra?
Ładnie Hani w tym Walkmanie. Może też kupię sobie coś takiego.
Jak radzić sobie w sytuacji, kiedy najbliżsi nam ludzie nie dbają o nasze interesy? Oczywiście należy zadbać o nie samemu. Hania powiedziała Joli, że domownicy nie pozwolili jej nawet uczyć się języka angielskiego. Tymczasem to ona sama nie pozwoliła sobie na to. Tym razem była zdecydowana i wszyscy uszanowali jej decyzję. Co więc trzeba robić, aby przeprowadzić swoją wolę? Trzeba po prostu zacząć to robić.
Kopciuszek, bo książę Stolmark liznął palce?
Synu, chciałabym, żebyś posprzątał ten bałagan, który zrobiłeś w łazience.
Potem.
Denerwuje mnie sposób, w jaki ze mną rozmawiasz. Chcę, żebyś to zrobił teraz, natychmiast.
Nie chcesz iść, bo jesteś na niego wściekła?
Teraz nie mam czasu.
Czy dlatego, że się boisz?
Nie, nie będziemy tak rozmawiać. Mam tego dosyć. Ja nie będę sprzątała za ciebie. Proszę iść i posprzątać bałagan, który zrobiłeś w łazience.
Jedno i drugie.
Ale mamo, ja na ten program czekałem od tygodnia.
Nic dziwnego, że masz tremę przed spotkaniem z rodzicami swojego chłopaka.
Za 10 minut skończę i wtedy posprzątam w łazience.
Zwłaszcza, że są bogaci i wpływowi.
No dobrze, skoro tak bardzo ci na tym zależy, to daję ci 10 minut.
A ja pracuję w ich zakładach.
Dziękuję.
Asertywność w rodzinie to nieustanny proces negocjacji. Jeżeli chcę, żeby moje potrzeby były respektowane, muszę odnaleźć w sobie gotowość do respektowania potrzeb innych.
Jeżeli zdecydujecie się Państwo wprowadzić zachowania asertywne do swojego domu, zauważycie, jak łatwo i jak szybko inni domownicy będą się od Was uczyć. Najłatwiej dzieci, potem pozostali. Asertywność jest niesłychanie zaraźliwa. Zapraszam Państwa na następny, ostatni już odcinek naszego serialu o asertywności.